Witajcie w Eswatini. Podczas mojego pobytu w RPA nie mogłem sobie odmówić wizyty w tym kraju, zwłaszcza że świętuję tutaj mały jubileusz, bo to 60. kraj, który odwiedzam. Tak się mówi o tym kraju, że gdziekolwiek nie jesteś, to gdzieś na horyzoncie będziesz widział góry. Jak widzicie, tu jest świetny tego przykład. Piękna delta rzeki i niesamowite góry dookoła nas. Jadąc tu do Eswatini, przejeżdżaliśmy przez most krokodyli jeszcze po stronie RPA, gdzie mogłem zobaczyć na żywo krokodyle i hipopotamy w tamtej rzece. Także fantastyczny początek dnia to był. Teraz dotarliśmy do kulturowej takiego miejsca, gdzie się właśnie jeszcze pielęgnuje i odtwarza tą starą, starą kulturę właśnie tutaj mieszkańców Eswatini. Ale i tutaj będziemy sobie oglądać jakieś pokazy tańców troszeczkę później. A to, co widzicie tutaj, to jest góra Shiba, na której tracono ludzi za ich jakieś tam przestępstwa. Więc generalnie tam zabijali lokalsów. Takich, co się nie zachowywali za dobrze, także trzeba się zachowywać. Zatankowaliśmy z Andrzejem kawkę i ruszamy teraz zobaczyć jakiś przystojny wodospad, który podobno tutaj się znajduje, a później schodzimy zobaczyć właśnie wioskę i lokalne ceremonialne tańce. Zobaczymy, co tu się wyczynia. Do zobaczenia pod wodospadem. Krokodyla nie znaleźliśmy, ale znaleźliśmy przepiękny wodospad Mantenga. Jak sami zresztą widzieliście, piękne miejsce, można tu cały dzień spędzić, sobie chillować w takiej, tutaj jest przestrzeń taka piknikowa i tak dalej. Ciekawy, ale też trochę mroczny fakt o tym miejscu jest taki, że na całym, caluteńkim świecie to państwo Eswatini ma najkrótszą przewidywalną długość życia, która wynosi raptem lekko ponad 50 lat.
Także no zobaczymy. Mam nadzieję, że jeden dzień spędzony w tym miejscu, bo tylko tutaj będę jeden dzień, to jest taka tylko wycieczka z RPA. Mam nadzieję, że mojej przewidywalnej długości życia nie zmieni. Zobaczymy. No i fajnie, tańce, śpiewy, takie moje pierwsze zderzenie tak naprawdę z taką kulturą prawdziwą afrykańską. Bardzo to było przyjemne. Potem spacer po wiosce, troszkę nam poopowiadali o tym, jak tutaj się generalnie sprawy mają, jeśli chodzi o małżeństwa i tak dalej. No i muszę przyznać, że No taki zatwardziały, hardkorowy patriarchat, także koszmar feministek. Generalnie traktowanie kobiet, przeliczanie na krowy i tego typu historie, no wiadomo, każdy się gdzieś tam podśmiechiwał, ale no na nasze zachodnie, że tak powiem, standardy, no to trochę, trochę masakra. No ale wiadomo, tu jest gdzieś tam jakiś ich folklor, jakieś tradycje i tak dalej, więc nie ma co tutaj za bardzo dyskutować. Tak jest i koniec. A teraz już jesteśmy w kolejnej lokalizacji i będziemy oglądać jedną z takich większych atrakcji Eswatini, czyli manufakturę świec. Zobaczymy, jak tutaj się w tradycyjny sposób wytwarza świece. No to zapraszam.
This one is a waste from the petrol production.
Okej.
So we store it like an anvil. It's where we keep the material soft. The temperature is always at 50 degrees Celsius.
No dobra, no proces produkcji świec nie był jakiś specjalnie skomplikowany, chociaż bardzo sprawnie to panu szło. Ale generalnie formowanie ciepłego wosku, który gdzieś tam barwią, robią jakieś tam faktury tego, dodając różne tam dodatki, więc nie jest, ale nie jest to jakiś rocket science, umówmy się. Natomiast teraz jesteśmy w hucie szkła i teraz zaraz się dowiem, czy tak jest, jak mi powiedział Andrzej, czyli Andrew, że podobno bardzo bronią tych procesów tutaj jakby powstawania tego i nie można tutaj robić ani foto, ani wideo. No to będzie troszkę katastrofa jak dla mnie. No ale chociaż z zewnątrz Wam troszkę miejsce pokażę i zobaczymy, może też się uda coś w środku. Na pewno zdjęcia produktów i wideo produktów, które tutaj są, można robić, ale sam jakby proces, ta huta i tak dalej, no niestety podobno nie, więc zobaczymy, co da się zrobić. Chodźcie do środka. To był jeden z tych przypadków, gdzie nie można, ale jak się bardzo chce, to można. Ja no pani tam mrugnęła okiem, także coś tam sobie mogłem ponagrywać, zdjęcia porobić, także bardzo fajnie w środku. Generalnie taka no dość intensywna produkcja, więc to nie jest jakaś taka manufakturka mała, tylko bardzo prężnie i mocno działająca huta szkła, tutaj właśnie takiego ozdobnego i tak dalej.
Zobaczcie teraz, co tutaj, jak te wyroby wyglądają. A generalnie miejscówka jest bardzo przyjemna, chodzą sobie tutaj pawie, jest taki park właśnie, knajpka, w której zaraz sobie zjemy obiadek, jakieś tam lokalne curry i trzeba się będzie żegnać z Eswatini. To już wszystko, także jeśli Wam się podobało, docenię, jeśli zostawicie po sobie ślad, suba, lajka, komentarz, jak zwykle pomoże to rozwinąć się temu kanałowi i do zobaczenia w kolejnych przygodach.